W dzisiejszym filmie przedstawię wam 3 straszne historie graczy Minecraft. Jeżeli chcesz więcej tego typu odcinków, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, bo po tej statystyce widzę, że dużo osób mnie ogląda, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Jeżeli przydarzyła ci się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, napisz ją i wyślij na mojego maila isupermwkbiznes@gmail.com. Zapraszam również do playlisty, która w tym momencie wyświetla ci się na ekranie w celu nadrobienia poprzednich odcinków. Dobra, pierwsza historia jest od użytkownika Romek, która opowiada o strasznym Endermanie. Ostatnio przytrafiło mi się coś naprawdę strasznego. Grałem w Minecraft na single player na wersji 1.18.2. Mój świat miał już trochę czasu, dlatego zdążyłem zbudować całkiem ładny dom z farmą oraz zdobyć diamentowe przedmioty. Tamtego dnia miałem plan, aby znaleźć bagna, bo chciałem zdobyć parę slimeballi do zrobienia ukrytego przejścia z pistonów. Przygotowałem się do podróży, wziąłem wszystkie potrzebne mi przedmioty i ruszyłem w nieznane. Liczyłem na to, że uda mi się znaleźć bagna szybko, jednak niestety, jak później się okazało, trwało to nieco dłużej. Chodząc po kwadratowym świecie mijałem różne struktury. Raz to była wioska wieśniaków, z której zabrałem przedmioty, a raz ruiny portalu, z którego również ograbiłem skrzynki. Moja cała podróż była owocna, jednak nadal nie znalazłem tego, na czym najbardziej mi zależało. Wszystko się wydłużało w czasie, kiedy zrobiła się noc. Zapomniałem wziąć łóżko, dlatego nie miałem jak zmienić pory dnia. Byłem zmuszony iść nawet kiedy była noc, ale nie przeszkadzało mi to, ponieważ miałem dobre EQ, z którym radziłem sobie z każdym potworem. Kiedy byłem w jakimś lesie, nagle zauważyłem coś bardzo dziwnego. W oddali był jakiś potwór odwrócony do mnie tyłem, który miał nieznaną mi teksturę. Cały był w odcieniach czerwieni połączonych z czernią i bielą. Przypominał mi Endermana, jednak tak nie wyglądał. Postanowiłem podejść do niego bliżej, aby zobaczyć z bliska, co to za mob i jak wygląda. Jak szedłem w jego stronę, nagle on zniknął. Potwierdziło to moje przypuszczenia, że jest to po prostu Enderman, ale jakiś zgliczowany. Starałem się go odszukać, aby dowiedzieć się w końcu, co to jest. Po 15 minutach włóczenia się w kółko, w końcu udało mi się zobaczyć go z bliska. Był naprawdę przerażający, jego twarz, a w zasadzie ciało było jedną wielką paszczą, a oczy były puste. Jak tylko na niego spojrzałem, od razu ruszył w moją stronę. Nie bałem się, ponieważ wiedziałem, że jest to Enderman, jednak ze zbugowaną teksturą. Nigdy bym nie pomyślał, że taki potwór może mieć taką siłę. Kiedy mnie zaatakował, zabił mnie jednym uderzeniem. Byłem w ogromnym szoku i nie mogłem w to uwierzyć. Miałem cały diamentowy set i to zenchantowany. Nie było możliwości, żeby mnie pokonał od jednego ciosu. Zacząłem się obawiać, ale szybko biegłem w stronę, gdzie mogły być moje przedmioty. Minęło około 15 minut, a ja tułałem się po świecie, nie wiedząc, gdzie mogłem zginąć. Nagle przede mną pojawiły się bagna.
Biom, którego tak uparcie szukałem. Super, pomyślałem, ale co mi z tego, jak straciłem moje całe EQ? Olałem ten temat i chodziłem dalej w poszukiwaniu przedmiotów. Niestety, jak się pewnie domyślacie, nie udało mi się ich znaleźć. Co ciekawe, więcej nie spotkałem Endermana, który mnie zabił. Nie umiem wytłumaczyć całej sytuacji, ponieważ była ona bardzo dziwna i straszna. Czy to był naprawdę Enderman, czy może jakiś inny nawiedzony stwór? Tego się nigdy nie dowiemy. Sierpnia do książki będą dodawane naklejki oraz plakat, a na sklepie będą dostępne również koszulki i różne gadżety. Więcej informacji już wkrótce. Druga historia jest od użytkownika Gasiam, która opowiada o czerwonym playerze. Pewnego dnia grałem na moim własnym serwerze stworzonym na platformie Aternos. Był to świeżo stworzony serwer, więc na jego mapie nie było żadnych budowli. Na serwerze grałem sam z myślą, że zaproszę znajomych, jak zbuduję spawn i zdobędę dobre przedmioty. Gdy zacząłem moją rozgrywkę, zrobiłem kill-off i postanowiłem wkopać się pod ziemię. Wykopałem z dwa bloki i nagle wpadłem do jakiegoś pomieszczenia. Pomyślałem wtedy, że to jakaś struktura, lecz było to dziwne, że była umieszczona tak wysoko. Rozglądałem się po niej i widziałem naprawdę długi korytarz, który gdzieś prowadził. Przed tym, zanim poszedłem sprawdzić, co jest na jego końcu, natknąłem się na skrzynki. Postanowiłem sprawdzić, co jest w ich wnętrzu i znalazłem tam 64 bloki żelaza i dużo zgniłego mięsa. Bardzo się zdziwiłem, bo świadczyło to o tym, że ktoś grał na tym świecie. Zebrałem przedmioty i kierowałem się w stronę korytarza. Wyglądał on bardzo strasznie, wszędzie były pajęczyny i czaszki. Gdy doszedłem do końca, zobaczyłem drzwi i jak je otworzyłem, nic za nimi nie było. Dlatego postanowiłem wrócić do miejsca, gdzie znajdowały się skrzynie, przy których byłem wcześniej. W połowie drogi na serwer dołączył gracz o niku player06660. Bardzo się wystraszyłem, bo nikomu nie podawałem IP do serwera. Napisałem do niego na czacie, kim jest, jednak odpowiedzi nie dostałem. Zestresowany szedłem dalej korytarzem i jak byłem w miejscu skrzyń, okazało się, że one tajemniczo zniknęły. Początkowo myślałem, że może wszedłem do innego pomieszczenia, jednak innych nie było. Jak wyszedłem na zewnątrz, zobaczyłem tego gracza. Miał skin, który był cały czerwony i stał w miejscu. Wyglądało to, jakby stał na AFK. Zrobiłem szybko żelazny miecz i go zaatakowałem. Kiedy go pokonałem, nagle serwer sam się wyłączył. Jak wszedłem na stronę Aternos, nie mogłem go uruchomić. Bardzo się wystraszyłem całą sytuacją, dlatego od tamtego momentu nie gram w Minecraft sam, tylko z kolegami. Trzecia historia jest od użytkowniczki Zuza, która opowiada o King of Dead. Sytuacja, która mnie spotkała, wydarzyła się 3 lata temu. I do dzisiaj nie gram w Minecraft, bo czuję niepokój, włączając tą grę.
Pewnego dnia stworzyłam nowy świat, aby sobie pograć na survivalu. Jak zdobyłam podstawowe przedmioty, przemierzałam świat w poszukiwaniu ładnego miejsca na domek. Posiadałam skórzaną zbroję i kamienne itemy. Nagle natknęłam się na pustynię i w oddali widziałam piramidę. Bardzo się ucieszyłam, bo wiedziałam, że na pewno znajdują się w niej super przedmioty. Gdy zbliżyłam się do niej, na czacie wyświetlił się komunikat, że gracz o niku King of Death dołączył na serwer. Bardzo się wystraszyłam, bo nie było możliwości, aby ktoś dołączył na mój świat przez to, że grałam na single player. Postanowiłam wejść do piramidy, żeby się w niej ukryć i okazało się to być naprawdę ogromnym błędem. Jak byłam wewnątrz, zeszłam na dół, aby sprawdzić skrzynki z itemami. Jednak był mały problem. Na dole nie było żadnych skrzynek ani półpłytek zasilających TNT. Nie mogłam w to uwierzyć. Pomyślałam, że to pewnie jakiś błąd, bo znając Minecrafta wiedziałam, że często lubi się coś samo zepsuć. Dlatego zwaliłam winę na generator mapy, zapominając, że na moim świecie była jakaś tajemnicza postać. Chciałam ją zobaczyć, dlatego włączyłam opcję LAN i ustawiłam, żebym mogła używać komend. Postanowiłam przeteleportować się do tajemniczego gracza i wpisałam komendę. W momencie, kiedy się tepnęłam, zostałam od razu zabita, a w powodzie śmierci było napisane: dlaczego chcesz się do mnie tepnąć? Tylko napisane było to w języku angielskim. Po przetłumaczeniu wiadomości bardzo się wystraszyłam. Kiedy kliknęłam przycisk respawn, pojawiłam się w bardzo strasznym miejscu. Było to pomieszczenie zbudowane gdzieś pod ziemią. Całe było z bedrocka, a na ścianach wisiały straszne obrazy. Nie wiedziałam, co mam robić, dlatego wyszłam szybko ze świata. Jak byłam w menu, zobaczyłam, że mój świat nazywa się Kod. Nie wiedziałam, dlaczego moja nazwa się zmieniła i co oznacza. Jednak po chwili namysłu zrozumiałam. Świat się tak nazywał, ponieważ był to skrót niku gracza, którego spotkałam na świecie. Jego nick brzmiał King of Death, czyli w skrócie Kod. Bardzo się bałam i postanowiłam usunąć świat. Niestety nie było to takie łatwe, bo gdy chciałam to zrobić, gra nie dawała takiej możliwości. W stresie usunęłam całą grę i do dzisiaj nigdy w nią nie zagrałam, aby nie spotkać tajemniczej postaci. To by było na tyle. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli przydarzyła Ci się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, napisz ją i wyślij na mojego maila isupermwkbiznes@gmail.com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. Trzymajcie się!